Szyling albo dwa.
Czerwonego kaptura.
Siemka. Czerwone kaptury ruszyły w akcję. Dzisiaj chodzimy po lesie.
Ty już nagrywasz? To witam wszystkich.
O, jest.
Hej.
Mariusz, ty tam nie sikaj, nie?
I do toalety.
Do toalety, tak jest. No, ruszamy do lasu. Potem może na łąkę. Jak coś wyjdzie, to dobrze. Jak nie wyjdzie, to też dobrze. I widzimy się niedługo. O, już trębacz.
Kurwa, jak zwykle. Witajcie. Tak jak Maciej wspomniał wcześniej, wróciliśmy do lasu. No i co? Pierwszy sygnał już wam pokazuję. Pierwszy sygnał, pierwsza krągłość. <clears throat> Co mamy? Podejrzewam, że będzie to jakiś George. Uciurany strasznie, ciężko. Tak, raczej na pewno. No ale jest moneta, konkurs wygrany. Do następnego, hej!
Mój pierwszy dołek. Ja się zagrzałem, no może drugi, bo miałem denar myśliwego. I wjeżdża taki guzik. Chyba srebrny, bo
Poczekaj.
świeci się jak psu jajca.
Chyba że tombakowy. Ale to trzeba zrobić próbę. Ale z dwóch stron jest idealnie srebro.
Idealny. Idealny. Po prostu, jeżeli tak zacząłem dzień, to jak my go skończymy?
Oby. Ja zacząłem George'em V.
Oj, brawo ty.
Konkurs wygrany na pierwszą monetę.
<laughs> Pierwsze srebro też już jest. <laughs> Ciężko się chodzi. Straszne jeżyny, ale podejmuję. Zobaczmy. Oj, co to jest? Myślałem, że guzik, ale chyba nie. Przetrzyjmy. No nie wiem. Przetrę i zobaczę wielkości pensa. Ale stare. Naprawdę stare. Na razie wyszły dwa guziki, dwie dupki od shotguna i teraz to. O, tu jest coś grubego. No nic. Zaraz się może włączę z powrotem.
Ja nie wiem, czy to nie jest Rzymek. Idzie Mariusz. Jest wielkie, grube, no ewidentnie widać tutaj głowę. Nie ma śladu po łóżku z drugiej strony. Przecież jakby kurde tutaj jak rycerz to wygląda. Nie wiem. Świetna znajdka. Wyczyszczę może później w domu, zobaczymy.
Z Celtami, żeby nie było.
Paweł nam tutaj postanowił się pochwalić. Masz spinkę do brody, tak?
Tak, drumla.
Drumla. Jest drumla piękna. Las zaskakuje. Coś jeszcze?
Nie. Na razie tylko to, ale walczymy dalej.
Przed Państwem młoda Elżbieta Półpensa. W pięknym stanie.
Taka miejscówka. Tam jest nasza baza, plecaki, detektor, dołek i spod dołka piękna klamerka. Jest nieźle. Prawdopodobnie Maciek ma sztosa, ale to zobaczymy później na filmie. Tym razem w takim miejscu, w takich skałkach, stały sygnał. Już się zasrebrzyło, serducho chciało stanąć, ale niestety guzik płaski, arsenowy. Także tak. No trudno, do następnego, hej.
Chwila postoju. Jestem u Roberta na przeglądzie jego znajdek.
Taki guzik z jednego dołka.
Guzik dmuchany.
To było to i to podejrzewam, że jest komplet.
Tak, możliwe.
Nawet tak wygląda patyna.
No.
To żeście już widzieli. Pułaski. No i ten jest piękność.
O. Czekaj, bo ja tak sobie robię o i najeżdżam na swoje palce, a patrzę sobie przez... Coś było. Z kwiatek jakiś.
Może róża Tudorów?
Tak. Z Rudorów. Ty widziałeś kiedyś różę?
Tak, mam na ogródku.
No to jest jakiś majeranek, proszę ciebie.
Aha, no dobra.
No. I to wszystko?
A, nie, i patrz tu.
No patrzymy. O, ależ klamra. Ty no. Po grubasie.
No, i to przy samej bazie. A chłopaki dalej stoją. <laughs>
Tak. Nie wiem, czy ich zobaczycie. O, tam stoją dwa nygusy.
Asy, dwa asy.
Dwa asy. Mówią, że sygnałów nie mają. Ale oni bardzo statycznie chodzą. Praktycznie cały czas stoją.
Ale Simplex nie jest statycznym detektorem.
Ale <laughs> no nie.
<laughs>
Robert mówi, że ma monetkowy sygnał. Zobaczymy. No jak na razie wszystkie monetkowe sygnały to dupki od shotgunów tutaj.
A, proszę bardzo.
O, jest chyba moniak.
Na pewno jest moniak.
Co za dziad.
Tylko jaki?
Pół pensa.
Pół pensa. Kto tu jest?
Pokaż młodsze oko, zerknie.
Czekaj, poczekaj sekundkę. Wymemlać, wyczyścić. Baba na wózku, to wiadomo. A tutaj George. Piąty.
Witamy na pokładzie.
No, czyli druga.
Takie miejsce. Drut kolczasty, drzewo. Mam sygnał i co wychodzi? Prezent dla Roberta. Obrączka. Już druga dzisiaj. No dobra.
Rubinowym oczkiem.
Ło, ty faktycznie.
Chłopaki się znaleźli. Po 3 godzinach stania.
Królowej
Co tam wam Iwa?
Ej,
Elżbiety.
Co?
proszę nam tutaj niczego nie imputować.
O.
Pierścionek z rubinowym oczkiem, tara.
Teraz.
Proszę bardzo.
No.
I tutaj.
Tak. Do tego, kurde, zawieszka, kurde, jakaś kokardka dziwnej treści.
<laughs>
Ładno.
Dość ładna, niestety z tyłu urwana szpilka, ale i tak cieszy.
I tutaj rzymska moneta.
No niestety.
I do tego, kurde, hicior sezonu. Jakiś Rzymek.
Ta dupa Jasiu.
No, głowę widać?
Niestety ledwo go widać.
Nie,
Ty, faktycznie, postać jest.
Widać główkę, nie? Jak go zmoczyłem, to widać głowę, nie?
nie, Rzym.
Ale numer.
Wysłałem ci zdjęcie, weź zobacz na telefonie.
Ty to jest z takiego wcześniejszych wykopków, ja pamiętam tą monetę.
Nie, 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 nie.
<laughs> Straszne dziadostwo, co?
Gdzie on był?
Strasznie słaby. Tam.
Nie, no jeszcze jest czytelny, mordę widać.
Widzisz? Czyli w tą stronę trzeba przechodzić.
No trochę widać, ale słabo, nie? No.
Roman znalazł Romana.
Drugi, Roman znalazł Romana.
Objedzony, ale jest, nie? Także Rzym zwyciężył jak zawsze.
Czekaj, jak zwykle nie mogę złapać ostrości na tobie. Jakiś taki, weź ty rutinoskorbin czy coś.
No weź to wiesz. No. Także no.
A ty, Mariusz, co tam wyciągnąłeś?
No właśnie tego.
I tyle.
Mariusz ma George'a trzeciego z wąsem.
George'a III. Amunic.
Pokaż, pokaż, jak pięknie go.
Z denarów myśliwego, cała torba.
Jest George trzeci.
Zrywek.
Kurczę.
Piękny cały pocisk od Enfielda. 42 rok, tak?
Weź to podtrzymaj, bo ja nie mogę ostrości złapać.
42, no.
Maciej się domaga.
Kurde, nie trzeba było tyle pić, by ci się tak ręce nie trzęsły.
Traktowany z łopaty.
Ty, no nie mogę złapać na tym gównie ostrości.
Się zainwestować w kamerę może.
Jest George trzeci. Z wąsem dorobionym przez Mariusza. Taki Wałęsa na wózku.
Pocisk cały na czarną godzinę.
I do tego Lee Enfield.
Będziemy się bronić przed powrotem do Unii. Wezwany.
Na pewno jest coś od czegoś.
Przyleciałem.
No.
Poka, poka.
Na pewno jest coś od czegoś.
Od kłódki.
Nie wydaje mi się.
To ty jesteś od kłódki.
<laughs> Szyja konia.
A nie mogło być kawałek fibuli?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie. Bo ja jeszcze swojej nie mam.
Ale już masz Rzyma.
Patrz, jest podkowa, no przecież widać.
No podkowa, figurka, kawałek konia?
Czegokolwiek.
Rzymskiego? Nie, nie wydaje mi się, bo to wydaje.
Za lekkie. Dziwny stop w dotyku.
No i bardzo dobry sygnał.
Coś jeszcze wyjechało? Czy wy tak tylko po prostu się modlicie?
Sama woda.
Sama woda. To trzeba było z alkoholem tą wodę.
A, gdzie mamy obóz? Gdzieś tam.
Gdzieś tam. <laughs> Kurwa, prawie mi ucho urwało. Gdzie ty jesteś? Ależ piękne lilia. Co my tu mamy? Patrz na to.
O,
<laughs> Wyciągaj, podejmuj.
czapka! Bastet!
<laughs> Zero.
Zero szacunku. Zaprosić w gości.
Zero.
Na szczęście aluminiowa.
Aj. <laughs> O kurczę.
Piękna. Żółwik. Korpus walijski.
Ależ piękna. <laughs> Łap tu ostrość, ty dziadu jeden.
Brawo ty. Brawo ty.
Czemu ten telefon nie chce ze mną współpracować, to ja nie wiem.
No, dziwisz się?
Szyling. Albo dwa. Oh. Pięknie, mamy srebro. <laughs> Oj, Robert! O kurczę. Ale się dzień rozkręca.
Sygnał stały 21. Spróbujmy razem. Bip, bip. Włącz pinpointer. Gdzieś tu. Co jest? Jest monetka. Tu się schowała. Haha. Jest kolejna monetka. I co tym razem? A, tym razem znowu coś zielonego. Poczekajcie. Środek podręczny. Wiem, wiem. Nie robić, nie, tak nie wolno. Co to będzie? Wygląda na George'a. Kolejnego halfpenny.
Coś, co kiedyś było 10 pensami. Wykruszone. Pordzewiałe. Tragedia te monety.
Dojeżdżamy do szczęśliwego.
Jest, mam i ja. Ale słuchajcie, tutaj był dołek, tak to było. Przechodziłem, machnąłem, mówię, pewnie zostawił gamoń puszkę, bo ktoś tutaj nam chodzi po terenie. Sygnał był dosłownie tutaj. Kopnąłem z niechcenia, od niechcenia, proszę bardzo. I florinek wyskakuje.
Brawo ty.
Brawo ja? <laughs> Żółwik. O, nie spodziewałem się.
No to lecimy. Od razu się ożywił.
Ale jak można tak?
Paweł zwany Romanem. O!
Jakieś srebrne coś, kurde, ma wzorki.
No.
Jakieś kwiatki takie.
Okucie.
Okucie od czegoś, ale od czego? Trudno powiedzieć.
Szpicruty?
Nie wiem. No i to raczej kwadratowe chyba było w kształcie.
No, a co ty jeszcze masz?
Sądząc po... No i jeszcze jakieś takie coś.
Takie tryko.
Takie.
Mhm.
W sumie nie wiadomo.
No.
Dosyć ciężkie, ale co to jest?
Brawo ty.
Jakaś ozdoba.
Słuchajcie, tam gdzie jest cewka, koniec cewki, przepraszam, cewka, mamy sygnał, ale mamy jeżyny wszędzie. W tym lesie po prostu są takie warunki, więc mamy do tego narzędzia i zróbmy sobie dojście. Wykopiemy, włączy się, no, powiem wam co było. No i słuchajcie, tyle cięcia, tyle problemów po to, żeby wyciągnąć puszkę. Och! No dobra, do następnego.
Czas na podsumowanie.
Plecy bolą.
Tak jest. Pochodzone.
Nie było łatwo, ale
Poszarpane. Tak wygląda las, przez który brnęliśmy. Zaczynamy od znajdek naszego tutaj kolegi Roberta. Klamerka jedna.
ładna, będzie stara.
Moja przyszła klamerka srebrna.
Oj tam, oj tam.
Chyba. <clears throat> Kawałek od czegoś. Kurczę. Kawałek od czegoś.
Guziki.
Mamy florina. Mamy guziki. Trzy tradycyjne. Teraz mamy znajdki Mariusza. Mariusz dzisiaj się nie śpieszył.
Dzień dobry, paragraf.
<clears throat> Grzebień.
Mamy liniowy.
Wojskowy prawdopodobnie.
Prawdopodobnie wojskowy. Mamy babę na wózku z końca XVIII wieku.
Wczesny Winston Churchill.
Z wąsem zrobionym odręcznie. Spinka do mankietu. Pół pensa i takie nieszczęścia.
I artykuł.
I taki artykuł, tak jest.
I artykuł.
Do WKZ-u go. I Pawła, Romana i jego znajdki.
Grobara.
Po raz kolejny Rzym zwyciężył.
Druga drumla, którą wykopał. Kokardka, taki słodziak. Kawał. To też może być rzymskie.
Nie wiem.
Cholera wie.
Jakieś coś nie wiadomo co.
Nie wydaje mi się.
Nie wydaje mi się, ale może.
Dobra, oddajmy mu, niech ma.
Bardziej bym powiedział jakieś wiktoriańskie, kurde, bo oni wtedy robili takie neo stylizowane na tamte
Tak.
Neo Geo. Neo to był w Matrixie.
neo.
Dobra, tutaj widać Rzymek, jak w mordę strzelił. Jak dla mnie to wygląda jak twarz owcy, ale...
Co najmniej pierścionek, co najmniej rubin.
Kolczyk, pierścionek. Telewizor chyba. <clears throat>
<laughs> Kolorowy.
Wysyłano w Sowieckim Sojuzie.
I sreberko. Jest i sreberko, prawdopodobnie okucie od laski.
Prawdopodobnie z pensami.
Miało być podsumowanie moje, a w międzyczasie Robert
Niechcący.
wysypał wszystkie moje znajdki i mówi, że niechcąco. Teraz szukaj w trawie.
O.
Cisza na planie. Dobra, zaczynamy moje podsumowanie z tego, co zostało.
I klapsa.
<laughs> Po tym jak Robert zgubił, wszystko rozsypał po całym lesie. Przypinka walijskich fizulierów do beretu. Nawet w miarę kompletna. Brakuje tylko dolnej części napisu. Ugh. Tutaj mamy denara. Nie jedynego dzisiaj, bo denarów żeśmy nakopali masę.
Mało torby nie urwie.
Mało torby nie urwie, ale to nie takie denary. Jest pół srebro. Zzielenione. No i co mamy? Guzik. Pół pensa i 10 pensów zeżarte.
Guzik mamy.
I była jeszcze gdzieś ołowiana kulka.
Teraz będziesz o kulkę się kłócił. Dam ci w domu, mam dużo.
To nie chcę twoich kulek, cholera wie gdzie były.